Hejka kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla Was coś, czego na moim kanale raczej nie ma zbyt dużo, a mianowicie będzie to open box bardzo fajnej paczki, która ostatnio do mnie przyszła. Jeżeli słuchajcie, podoba Wam się taki rodzaj filmów, to koniecznie dajcie mi znać o tym w komentarzach na dole, ponieważ wydaje mi się, że jest to w sumie coś całkiem fajnego. Taka nowa seria mogłaby być też e, fajnym pomysłem dla Was, żebyście się dowiedzieli, co ostatnio sobie sprawiłam, co ostatnio do mnie przyszło, więc dajcie mi znać, co o tym sądzicie. A teraz już przechodzimy do tego, co mam Wam faktycznie do powiedzenia. Dzisiejszy film, tak jak wspomniałam, będzie open boxem e, paczki z butami, którą ostatnio e, przyniósł mi kurier. Słuchajcie, powiem Wam szczerze, z ręką na sercu, że więcej butów na obcasie w najbliższym czasie nie kupię, bo po tej paczce, którą Wam dzisiaj pokażę, mam ich aż potąd, aż nadto, także naprawdę jestem jak najbardziej zadowolona, bo buty na obcasie to jest coś, co ja po prostu uwielbiam i coś, co mogłabym kupować, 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 kupować i jeszcze raz kupować. A więc zaraz Wam pokażę, co sobie zamówiłam i mam nadzieję, że te buty Wam się spodobają. Jeśli choć raz kupowaliście szpilki, to prawdopodobnie wiecie, że zakup tych, które są wygodne, graniczy praktycznie z cudem. Powiem Wam, że takich czarnych, lakierowanych szpilek w swojej szafie mam około trzy pary i niestety wszystkie leżą, ponieważ w sklepie wydawały się fantastyczne, niesamowicie wygodne i po prostu najlepsze na świecie, ale później, kiedy je założyłam i pochodziłam sobie w nich troszeczkę dłużej, no niestety już takie nie były. Więc postanowiłam dać im jeszcze jedną szansę, bo tak jak Wam wspomniałam, czarne lakierowane szpilki to w mojej szafie jest rzecz chyba najbardziej pożądana. Są to najbardziej klasyczne szpilki, jakie sobie mogę tylko wyobrazić. Jak widzicie, prezentują się tak. Mam nadzieję, że ta para odczaruje tą złą pasę czarnych, niewygodnych, lakierowanych szpilek i mam nadzieję, że one okażą się super wygodne, ale to już Wam powiem przy okazji innego filmu. Pierwsza para, tak jak mówię, najbardziej pożądane w mojej szafie, moim zdaniem najbardziej klasyczne, najbardziej kobiece szpilki, jakie tylko mogę sobie wyobrazić. Czarne, lakierowane szpilki. Jest to but wykonany właśnie z ekoskóry lakierowanej. Dodatkowo podeszwę ma gumową i tutaj mamy również rowki antypoślizgowe, więc mam nadzieję, że będzie mi się w tych butach stabilnie i wygodnie chodziło. Jeżeli chodzi o obcas, to mamy go aż jedenaście centymetrów, także jest to, myślę, że niekoniecznie bardzo wysoki, ale taki w sam raz obcasik. Jak widzicie, mamy czubek w szpic. Jest to mój chyba ulubiony model buta, szpilki właśnie z czubkiem w szpic, ponieważ przepięknie wysmukla to stopę, no i wygląda bardzo, ale to bardzo kobieco, więc tak się prezentuje pierwsza para. Jeżeli chodzi o wykończenie tutaj też środka buta, to jest tutaj zastosowany bardzo fajny, taki mięciutki, elastyczny materiał, także myślę, że będzie się w nich wygodnie chodziło. Dodatkowo śródstopie tutaj również jest chronione i jest dodatkowo amortyzowane przez taką właśnie mini poduszeczkę, więc myślę, że może te buty zdadzą egzamin wygody.
I komfortu <laughs> zarazem. Jeżeli chodzi o sam but, to tak go teraz oglądam. Jest bardzo ładnie wykonany, nic tutaj nie odstaje, żadne nitki, nic się tutaj nie pruje, ładnie jest podeszwa też wykończona, tutaj ten czubeczek, więc jak najbardziej jestem na tak. Jeżeli chodzi o cenę, to te buty kosztowały sto dziewiętnaście złotych. No i tak się one prezentują. I to jest właśnie pierwsza para. Kolejna para, którą Wam pokażę, będzie już troszeczkę mniej klasyczna, ponieważ będzie w takim dosyć oryginalnym wzorze a la wężowej skóry. E, bardzo mi się te buty podobają i jak je zobaczyłam na stronie, to stwierdziłam, że będą fantastycznie po prostu wyglądały do jakichś takich bardziej eleganckich stylizacji, gdzie jest na przykład cała stylizacja w kolorze czarnym i tylko takim właśnie elementem przyciągającym wzrok są buty. Wykonanie też jest bardzo, bardzo dobre, tak samo jak u poprzedniej pary, e, natomiast one są wykonane z ekoskóry. Dodatkowo ta ich struktura jest niesamowicie fajna, ponieważ to jest naprawdę bardzo fajna taka imitacja wężowej skóry, więc jak przejedziecie po nich dłońmi, palcami, to naprawdę czuć tą strukturę i to jest bardzo fajne. Dobrze, że nie są takie płaskie, bo wtedy by były takie sztuczne, natomiast tutaj naprawdę tę strukturę czuć i to mi się mega podoba. Środek jest dokładnie tak samo wykończony, też jest bardzo taka mięciutka podeszwa. Obcas też ma jedenaście centymetrów. Szpilki te kosztowały również sto dziewiętnaście złotych. Um, I co mogę o nich powiedzieć? Są po prostu genialne. Jeżeli skóra węża Was nie przekonuje, to ja nie wiem, na jakim Wy świecie żyjecie. Nie no, oczywiście żartuję, ale po prostu w mojej szafie jeszcze takich butów o takiej strukturze, o takim wzorze nie ma, więc bardzo się cieszę, że te maleństwa do mnie trafiły. Przechodzimy do trzeciej pary i to już nie są lakierowane szpilki, tylko jak widzicie są to szpilki wykonane z ekozamszu. Powiem Wam szczerze, że ja zawsze do zamszowych butów mam taką lekką rezerwę, ponieważ o takie buty trzeba naprawdę zadbać. One się strasznie rysują, bardzo przecierają i naprawdę trzeba uważać, co się w nich robi i jak się w nich robi. Ale powiem Wam, że brakowało mi takich butów, więc stwierdziłam, że zaryzykuję. Buty są również bardzo ładnie wykonane. Mają troszeczkę inny środek, już troszeczkę mniej miękki i dodatkowo też nie ma mm, tej poduszeczki tutaj na śródstopiu. Natomiast ja już je przymierzałam i powiem Wam, że naprawdę są bardzo wygodne. Obcas mamy dziesięć i pół centymetra, także jest troszeczkę niższy niż w tamtych dwóch poprzednich parach. Ten kolor jak najbardziej do mnie przemawia. Zamówiłam je specjalnie z myślą o jesieni, ponieważ szukam właśnie w takim kolorze płaszczyka. Jesień, zima, wełniany płaszcz mi się marzy i myślę, że te buty będą do niego po prostu wyglądały bajecznie. Więc to jest kolejna para, a chyba Wam jeszcze nie wspominałam, jak, jaki jest koszt tych butów, to jest osiemdziesiąt dziewięć złotych. Także są troszeczkę niższe, I troszeczkę tańsze od dwóch poprzednich par. Jeżeli nie jesteście fankami szpilek, natomiast nadal lubicie buty na obcasie, to teraz dwie kolejne pary będą idealne dla Was, bo nie są na szpilce, ale właśnie są nadal na obcasie. Pierwsze z nich są to buty botki, już takie typowo, które sobie zamówiłam z myślą o jesieni i prezentują się tak. Są to buty wykonane również z ekozamszu, także też trzeba o nie troszeczkę zadbać. Dodatkowo, co bardzo mi się w tych butach spodobało, to to, że mają właśnie, jak widzicie tutaj, złote elementy, są złote suwaki i złote elementy również na obcasie. Obcas, jak widzicie, bardzo stabilny słupek, a noski tutaj, czubeczki są zaokrąglone. Wydaje mi się, że na jesień właśnie też do jakiegoś fajnego płaszczyka będą te buty idealnie się sprawdzały. Jeżeli chodzi o cenę, to te buty kosztowały sto czterdzieści dziewięć złotych i prezentują się one tak. Ostatnia para, którą mam Wam do pokazania, jest dla mnie osobiście totalną niespodzianką i totalnym, ale to totalnym hitem. E, buty prezentują się tak. Jak widzicie, są nieco bardziej masywne <laughs> niż pozostałe pary, więc jeżeli lubicie takie cięższe buty, to jak najbardziej te Wam się sprawdzą. Słuchajcie, pozwolę sobie trzymać jednego, bo obydwa są bardzo ciężkie. E, but ten, jak widzicie, ma gumową podeszwę, dodatkowo ten obcas jest bardzo, ale to bardzo masywny i taki, co za tym idzie, stabilny. Nie wiem, czy mogę tak to powiedzieć, ale tutaj mamy właśnie fajnie wytłoczoną podeszwę, dzięki czemu jest antypoślizgowa i myślę, że będzie fajnie łapała podłoże i przyczepność. Dodatkowo te buty wykonane są z tkaniny. Tutaj elementem ozdobnym są frędzle, które bardzo mi się podobają. Są takie szalone te buty. Złote wstawki, tutaj mamy suwak i te kółeczka na sznurówki również właśnie są złote. Dodatkowo buty tutaj właśnie mają sznurówki, są sznurowane, natomiast to jest atrapa, bo tutaj mamy suwaczek. Oczywiście możecie sobie um, tymi sznurówkami e, te buty troszeczkę zwęzić czy rozszerzyć, bo to jak najbardziej działa, tylko po prostu no nie musicie ich wiązać, bo mamy tutaj zapięcie na suwak. E, więc tak, na plus, że są stabilne, że są bardzo takie masywne, ale w sensie takim pozytywnym. No i że właśnie fajnie wyglądają i plus za te właśnie frędzle, których ja jestem fanką i uwielbiam, uwielbiam frędzle. Natomiast mówiłam o tym, że okazały się niesamowitą niespodzianką. E, mianowicie ja jak zamawiałam te buty, to tak czytałam ten opis, w sumie wpadłam na te buty e, już praktycznie na samym końcu. E, I czytając ten opis jakoś tak przeczytałam, przeczytałam, zobaczyłam to zdjęcie, mówię, dobra, super, fajne są, akurat takie na jesień biorę.
Ale jakoś w tym opisie nigdzie nie znalazłam informacji, że są to buty, które są ocieplane. I to nie jest ocieplenie na zasadzie, a damy do buta jakieś tam futerko, tylko tu jest naprawdę to ocieplenie bardzo, ale to bardzo porządne. Jest to miły taki misiu, że tak powiem, więc naprawdę super. I to jest cały but tym wyścielony, łącznie właśnie z wkładką, więc naprawdę jest rewelacja. Dla mnie to było mega zaskoczenie, bo tak jak Wam mówię, no ja tego nigdzie w opisie nie znalazłam tej informacji, że te buty są ocieplane, a one są ocieplane, więc myślę, a nawet nie myślę, tylko wiem, że będę w nich chodzić i jesienią późną, ale również myślę, że to są już moje pierwsze buty na zimę, bo tak jak mówię, podeszwa jest idealna do tego, żeby się przyczepiać do śniegu, do lodu, natomiast tutaj ten misiu już czuję, że będzie mi ciepło w stopy, więc ja jestem jak najbardziej na tak i to są chyba buty, które z całego zamówienia są najlepsze i chyba jakbym miała Wam polecić jedną parę, to poleciłabym Wam właśnie te buty, ten model. I jeżeli chodzi o ich koszt, to jest to sto czterdzieści dziewięć złotych, także sto pięćdziesiąt złotych za naprawdę porządnie wykonane buty, bardzo fajnie. Dodatkowo jeszcze z ociepleniem myślę, że jest to cena jak najbardziej spoko. Tak jak mówię, ja jestem jak najbardziej na tak i to są chyba buty, z których się najbardziej cieszę, bo tak jak mówię, no nie sądziłam, że są to buty ocieplane, a są, więc jestem mega, mega szczęśliwa. Ok, kochani, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o buty. Pokazałam Wam wszystkie pięć par, które ostatnio do mnie trafiły. Koniecznie dajcie mi znać, które buty Wam się podobały, a może które Wam się nie podobały. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii, także zapraszam Was do komentarzy na dole, tam Was odsyłam i koniecznie zostawcie po sobie jakiś ślad, jakiś komentarz. Oczywiście zachęcam Was też do łapek w górę. Jeżeli Wam się taka seria podoba, to zostawcie właśnie łapkę w górę, dzięki temu będę wiedziała, czy mam kontynuować open boxy, czy też nie. No i oczywiście dla wytrwałych, którzy zostali ze mną do samego końca tego filmu, jest konkurs. Kto nie lubi konkursów? Nie ma chyba takich osób, także zapraszam Was serdecznie do udziału. Jeżeli chodzi o zasady, to jak zwykle są banalnie proste. Wystarczy, że zasubskrybujecie mój kanał, bo jest to konkurs dla moich widzów. Dacie łapkę w górę pod tym filmem, żeby było mi miło, a dodatkowo musicie też odpowiedzieć na pytanie konkursowe. A tak naprawdę to nie będzie pytanie, a bardziej zadanie, ale jest to bardzo proste zadanie, także spokojnie, nie martwcie się. Wystarczy, że wejdziecie na stronę w w w kropka stuk stuk kropka p l, tam wybierzecie dowolne buty, jakie tylko chcecie i w komentarzu opiszecie mi stylizację, z którą właśnie te buty byście zestawili. Także na przykład, jeżeli wybierzecie czarne lakierowane szpilki, to możecie napisać mi, że wybieram właśnie te i te buty, dodatkowo dołączyłabym do nich nie wiem, biały t-shirt, przetarte dżinsy, dodatkowo pomalowałabym usta na czerwono i voilà. Także właśnie takie zadanie macie, więc zapraszam Was do komentarzy. Czekam na Wasze stylizacje, życzę Wam powodzenia. Zwycięzców będzie dwóch, a do wygrania będzie jedna para butów ze strony właśnie stuk stuk kropka p l, oczywiście dowolnie wybrana przez Was. Konkurs jak zwykle bardzo prosty, bardzo fajny, kreatywny, także ja za Was trzymam kciuki. Wybiorę najfajniejsze stylizacje. Cały regulamin konkursu znajdziecie oczywiście na dole w opisie, także tam Was zapraszam. Jeżeli macie jeszcze jakieś wątpliwości, to tam wszystko będzie perfekcyjnie wyjaśnione. A ja się tymczasem z Wami żegnam i do zobaczenia do następnego filmu. Cześć!